Bardzo dzień dobry wszystkim. Chciałbym poinformować, że jutro będzie padał deszcz. Zaraz nam powie gość z Nowego Jorku. Oto Filip Mazinowski. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pogoda jest bardzo dobra, ale trochę będzie padać. No nie powiem, trochę będzie padać w nocy rano i coś tam. No i koniec. No i przekazuję głos do studia w Murzynowie. Nasza Miss Murzynowa musi coś powiedzieć. Czy to mnie nagrywa? Dzień dobry, dzień dobry. Co ja miałem powiedzieć? Bo zapomniałam.
To było
To było na tyle chyba. Nie odzywaj się. No tam do nas kamery się odzywają. Aj, tam te głupki. Dobra, słuchajcie. To już chyba koniec. Pa! Pa, pa.
Jeszcze jako kamienny gość wystąpiła.
Brzydki jesteś!
Dziękuję. Do widzenia.
I kto to mówi? I kto to mówi? Do widzenia.